Szanowni Państwo, miejsce dzisiejszego naszego spotkania może trochę nietypowe, ale związane jest to z realizacją za zadania, ważnego zadania z zakresu infrastruktury internetu szerokopasmowego. Jesteśmy właśnie tutaj na placu budowy, choć ten plac budowy będzie się zmieniał, bowiem w ramach tego przedsięwzięcia wybudujemy blisko trzydzieści kilometrów sieci światłowodowej. Przypomnę, że jest to przedsięwzięcie realizowane ze środków Wojewódzkiego Programu Operacyjnego i w ramach tego projektu, który kosztował będzie blisko cztery miliony złotych, zostanie udostępniony internet z tak zwanej grupy docelowej osobom wykluczonym, niepełnosprawnym. Dotyczy to trzydziestu rodzin oraz jednostkom organizacyjnym gminy Starachowice, takim jak Szkoła Miejskiej, Szkoły Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, biblioteka, wszystkie instytucje samorządowe. No oczywiście po tym okresie pięciu lat będzie możliwość również, aby z tego projektu być może korzystały inne firmy już na zasadzie komercyjnej. Przez pięć lat taka możliwość nie będzie istniała, choć również tu pojawiają się różnego rodzaju decyzje, orzeczenia w tej kwestii, ale to jest, myślę, sprawa przyszłości. Dziś rozpoczęliśmy przedsięwzięcie, wymagało to sporego nakładu pracy związanego z uzyskaniem dostępu do określonych terenów, przez które będzie to przebiegać, uzyskania zgód wejścia w teren, bo nie tylko po terenie gminy ta inwestycja jest realizowana, stąd wymagało to ogromnych nakładów takich organizacyjnych, no ale dziś jesteśmy, jak powiedziałem, na, na placu budowy i realizujemy już to przedsięwzięcie.
Urys Marcin, jestem przedstawicielem firmy Telcent, która jest głównym wykonawcą inwestycji światłowodowej w, miejsc w miejscowości Starachowice. Wykonujemy tutaj instalacje no, w zakresie projektowym, w zakresie wykonawczym i w zakresie zarządzania później siecią. Rozpoczęliśmy pracę dwudziestego drugiego kwietnia. Jesteśmy tak naprawdę w tym momencie na takim starcie, jeżeli chodzi o rozwój tej budowy. Na tą chwilę mamy wykopa- wykopane około półtorej, dwóch kilometrów infrastruktury. W tych wykopach będą układane rury mikrokanalizacyjne o średnicy czterdzieści z mikrorurkami, do których będziemy wdmuchiwać kable w technologii też mikrokanalizacyjnym. Zakres tutaj prac wewnątrzbudynkowych mamy już zakończony. Wykonanie instalacji elektrycznej, wykonanie instalacji światłowodowej, zamontowanie szaf wewnątrzbudynkowych i później będzie doposażenie tych szaf w sprzęt aktywny.
Celem projektu jest zapewnienie dostępu do internetu rodzinom wykluczonym lub osobom o niskim dochodzie. Objęliśmy już w tej chwili Gospodarstwa domowe, trzydzieści gospodarstw internetem i stałym internetem szerokopasmowym. Natomiast teraz właśnie no, dzieje się najważniejsza rzecz tego projektu, czyli ta druga część, budowa infrastruktury światłowodowej. Infrastruktura posłuży na wiele, wiele lat do rozbudowy różnych usług informatycznych. Można powiedzieć, że na tej bazie przede wszystkim teraz szkoły, nasze placówki, przedszkola miejskie, biblioteki dostaną internet o bardzo szybkiej przepustowości, taki no, już prawdziwy dwudziesty pierwszy wiek. Ten internet będzie również dystrybuowany dla mieszkańców w tych jednostkach, znaczy tam będą po dwa stanowiska komputerowe, każdy mieszkaniec w ramach pracy i godzin pracy takiej jednostki będzie mógł skorzystać z internetu. I oczywiście no, ta platforma, że tak powiem, na przyszłość będzie dalej rozbudowywana. Na tej platformie myślę, że będziemy budować informatyzację miasta. Jest to duży koszt inwestycji, cztery miliony złotych. Przede wszystkim program jest dofinansowany z Unii Europejskiej. Jest to w tej chwili stuprocentowe dofinansowanie, więc warto było skorzystać i nie, no, nie wolno było przegapić tej okazji. Teraz rzeczywiście prace związane z ułożeniem światłowodów w tych wykopach teletechnicznych zamkną się, powinny się zamknąć w wakacje. Chcemy wybudować i projekt powinien się zamknąć na przełomie właśnie wakacji i nowego roku szkolnego. Wtedy również wszystkie jednostki powinny dostać ten internet, jak również już powinny być gotowe stanowiska dostępowe do internetu. Projekt o, o, będzie obowiązywał i warunki, że tak powiem, tutaj do, do otrzymania dofinansowania jest to utrzymanie rezultatów projektów przez pięć lat od momentu wybudowania. No oczywiście będziemy starać się utrzymać rezultaty projektu jak najdłużej, no ponieważ no, infrastruktura ma służyć na kilka, kilkadziesiąt lat. Jeśli weźmiemy pod uwagę, że w każdej szkole jest pracownia komputerowa, tak? Oprócz tych dwóch komputerów, o których ja mówię, że w każdej placówce będzie, ale w każdej szkole jest pracownia, są czasami dwie pracownie. Korzystają praktycznie wszyscy uczniowie. Do biblioteki no, nasi mieszkańcy również uczęszczają. Często chcą skorzystać również z mediów elektronicznych, czy z książki elektronicznej, więc można powiedzieć, że no, każdy mieszkaniec może skorzystać z tego internetu.
No, był pewien problem, otóż e, historycznie w tym miejscu rosła wierzba. W momencie, gdy ta wierzba no, nie mogła dalej tutaj jakby funkcjonować z uwagi na to, że zostały jej gałęzie, korzenie podkopane, no mieszkańcy jakby zgłaszali problem, no wierzba zawsze się kojarzyła z wierzbnikiem, no stąd dzisiaj no podjęliśmy decyzję wcześniej zresztą, a dziś no mamy okazję zauważyć, zobaczyć, jak ta wierzba jest sadzona. Jest to wierzba, która przyjechała do nas aż z miejscowości Mszczonów, ma wysokość osiem metrów. No, firma, która realizuje to zlecenie, daje dziewięćdziesiąt pięć procent gwarancji, że ta wierzba będzie tu żyła długie lata w Starachowicach. Ten element kosztuje dziesięć tysięcy złotych. No niestety takie są koszty tak dorodnego i wysokiego drzewa, no i całej operacji związanej z jego nasadzeniem. Natomiast no, jesteśmy na placu budowy, rewitalizacji rynku, więc to wszystko wiąże się z kosztami tego przedsięwzięcia. Kolejne etapy są już tutaj robione, no szczególnie, że mamy już taką, można powiedzieć, inwestycyjną pogodę i stąd no, myślę, że tą pracę będzie teraz już tak bardzo widać tu na terenie rynku, w związku z tym, że poprzednie prace były spowodowane tym całą infrastrukturą techniczną, to były prace ziemne, tego nie było widać, a dziś element wierzby, tu prace przy, przy przyszłych fontannach, przy rynku, poszczególne ulice, tu północna część będzie również w tym momencie realizowana, także myślę, że już z dnia na dzień będzie tu bardzo widoczny postęp no, tak potrzebnego przedsięwzięcia. Realizujemy przedsięwzięcia, które zostały uchwalone jeszcze w roku ubiegłym przez Radę Miejską. Są tak, tak zwane zadania niewygasające. Termin ich ostatecznej realizacji to trzydziestego czerwiec dwa tysiące trzynastego roku. Jesteśmy właśnie przy budowie parkingu przy ulicy Granicznej. Powstanie tu za blisko siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych dwadzieścia sześć nowych miejsc parkingowych. Miejsca parkingowe są bardzo potrzebne, to chyba już nie podlega żadnej dyskusji. Wszyscy z tym problemem się w jakiś sposób spotykamy. Stąd myślę, że jest to dobre przedsięwzięcie, szczególnie w tym miejscu, gdzie mamy, można powiedzieć, trzy duże bloki. Miejsc parkingowych nie było za wiele. Próbujemy to nadrobić, na ile zezwala teren, bo musi, muszę zaznaczyć, że no, z pewnych przepisów również wynika obowiązek zachowania zieleni, stąd no, już uprzedzam ewentualne pytania, dlaczego cała, cały ten teren nie jest jednym wielkim parkingiem. Otóż no, są określone przepisy wynikające z planu miejscowego i musi być zachowana no, chociażby minimalna powierzchnia zieleni, stąd cały plac nie będzie tu udostępniony jako parking. Dużym problemem jest kwestia sprzątania miasta po zimie. Wiadomo, ta zima w tym roku była wyjątkowo długa, stąd i piachu, który zalega na ulicach, jest sporo i więcej niż w poprzednich latach. Rodzi to określone problemy. Tu od razu chcę w jakiś sposób poinformować, usprawiedliwić, że no, miasto nie ma władczości nad wszystkimi drogami w mieście, że są różne kategorie dróg, że są drogi krajowe, wojewódzkie, powiatowe. My jako miasto Starachowice odpowiadamy za drogi gminne i chcę tu powiedzieć, że nasze drogi w zasadzie zostały już uprzątnięte. Są jeszcze końcowe prace już na tych odcinkach, można powiedzieć, trochę mniej używanych.
rzadziej używanych, ale myślę, że przez najbliższy tydzień również i ten problem zostanie w jakiś sposób rozstrzygnięty. No, jest określony kłopot z drogami innych zarządców, z drogami powiatowymi, wojewódzkimi. No to powoduje, że no, dzisiaj żaden samorząd nie chce płacić za, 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 za kogoś innego i stąd jest problem. Zresztą przepisy również tak stanowią, że wydatkowanie pieniędzy jeden samorząd drugiemu no, wymaga to określonych działań, rad, porozumień. No a tych pieniędzy wiadomo nie ma za wiele, więc musimy każdą złotówkę oglądać, stąd nie możemy no, realizować zadań na nie naszych, niegminnych drogach. I stąd często ta krytyka skierowana pod adresem władz miasta no, jest po prostu nieuzasadniona i chciałbym dziś, przedstawiając tą informację, no, przedstawić również, jak które drogi przez jakich zarządców są administrowane, zarządzane, tak żeby była jasność sprawy, że no, każdy powinien w jakiś sposób odpowiadać za swój odcinek pracy. No, przy okazji też miło mi Państwa poinformować, że trwają prace pielęgnacyjne na klombach, rondach. To zostały poczynione nasadzenia kwiatów, trwa koszenie traw pierwsze już, także myślę, że te miejsca no, będą wyglądać estetycznie, choć oczywiście muszę też z góry przeprosić, że być może nie w każdym miejscu będziemy kosić tyle razy, co mieszkańcy by oczekiwali, ale wiąże się to wszystko ze skromnym budżetem. W tym roku mamy kwotę blisko trzy i pół miliona mniej na pracę w gospodarce komunalnej niż mieliśmy w roku dwa tysiące dwunastym. No, mając mniejsze pieniądze, wiadomo, że nie będziemy w stanie zlecić tak częstych prac, no ale to z góry no, muszę przeprosić. Myślę, że no, Państwo zrozumiecie, że no, jak nie ma pieniędzy, to trudno jest oczekiwać, żeby te zadania były realizowane w sposób porównywalny z rokiem dwa tysiące dwunastym, a nawet w większym zakresie. No, tak czasami bywa, że trzeba wybierać zadania bardziej potrzebne. Taką decyzję podjęli radni Rady Miejskiej. Kwota jest mniejsza, stąd już z góry się usprawiedliwiam. Ale będziemy czynili starania, żeby w tych centralnych punktach miastach, tam gdzie te klomby no, w jakiś sposób już zostały zaakceptowane, dodają pewnej atrakcyjności miastu, no było to wszystko realizowane. Po tej długiej zimie faktycznie jest sporo ubytków, różnego rodzaju e, zapadnięć w jezdniach i będziemy to sukcesywnie wszystko e, uzupełniać. E, Prace już trwają, trwają według takiej zasady, że najpierw robimy te ulice główniejsze, e, później będziemy przechodzić na te ulice rzadziej uczęszczane, ale generalnie no, będziemy starali się wszystkie te, te, te dziury, ubytki w jezdni e, naprawić, e, zasypać e, odpowiednimi destruktami asfaltowymi. Także myślę, że to będzie wszystko zrealizowane. Tu podnoszą często uwagę mieszkańcy, dzwoniąc do wydziałów urzędu, jak również radni Rady Miejskiej. No tu chciałbym zaapelować, nie da się przez Jedną ekipę, czy no dwie brygady tej ekipy być we wszystkim miejscu równocześnie. Wymaga to jednak pewnego etapowania. Sukcesywnie będzie to wszystko realizowane tam, gdzie jeszcze nie pojawili się wykonawcy tych robót. No proszę o jakąś cierpliwość, ale będzie to wszystko sukcesywnie realizowane. Dość długa zima przesunęła realizację określonych zadań. W tym momencie kończymy zadania rozpoczęte w roku dwa tysiące dwunastym. Jest chociażby to termomodernizacja budynku socjalnego przy ulicy Hutniczej. Jesteśmy już tam na ostatnim etapie tych prac. Myślę, że w ciągu najbliższych tygodnia, dwa zostanie to wszystko dokończone. Budynek ten zostanie ogrodzony. Myślę, że będzie to już taki ładny budynek przy wjeździe do naszego miasta. Czynię starania, aby budynek jeszcze jeden, który mieści się również przy ulicy Hutniczej, Hutnicza osiem, również został e, zmieniony. Została zrobiona e, praca porządkowa wokół niego, jak również e, termomodernizacja, zostały elewacje umalowane, tak żeby wjeżdżając do miasta, no, było takie pozytywne wrażenie, że te budynki, które no, nie przysparzały nam jakiegoś splendoru, są wyremontowane. Kolejne przedsięwzięcie to tu w pobliżu ulicy Glinianej wykonywaliśmy taki ciąg chodnika, również miejsca parkingowe. Tam wydamy na to przedsięwzięcie blisko sto czterdzieści tysięcy złotych, również firma z najkorzystniejszą ofertą. To zadanie jest w zasadzie ukończone, mała tylko kosmetyka i, i, i mieszkańcy w zasadzie już korzystają, ale tak w sposób oficjalny i formalny będą mogli z tego korzystać. Jest również realizowana inwestycja, budowa ulicy Wspólnej. Jest to pierwszy etap tego przedsięwzięcia. Tam mieszkańcy zgłaszali również określone potrzeby, aby dojazdy do ich posesji w bok od ulicy Wspólnej były realizowane. No, chcę uspokoić, że jest to zadanie niewygasające, ono musi być zrealizowane do czerwca. Natomiast będą kolejne etapy budowy tej ulicy i będziemy te postulaty mieszkańców uwzględniać. Też może inwestycja niezbyt okazała pod kątem, ale bardzo potrzebna w tamtym rejonie naszego, naszego miasta. Na tym etapie jest to koszt sto dziesięć tysięcy złotych. Pojawił się tam jeszcze po drodze pewien, pewien, pewien problem z kwestią gazu, ale zostało to wszystko już w dobrej współpracy z zakładem gazowniczym uregulowane. I myślę, że no, mając na uwadze jakby dokończenie tego przedsięwzięcia w kolejnym możliwym finansowo czasie będziemy starali się, aby ta ulica cała została wykonana, no, również uwzględniając postulaty mieszkańców. Chodzi między innymi o pewien fragment, który pierwotnie nie był planowany do realizacji.